Cześć, witam Was bardzo serdecznie po urlopie. Mimo sezonu ogórkowego jest kilka rzeczy, o których chciałbym Wam powiedzieć. Tym samym zapraszam serdecznie na kolejny odcinek gramtv News. Jedziemy! Na początku miesiąca na PC-tach zadebiutowała gra Horizon Zero Dawn, wcześniej będąca bestsellerowym tytułem ekskluzywnym dla konsoli PlayStation 4. Produkcja jest dostępna na Steamie oraz w sklepie Epic Games Store i oferuje polską wersję językową. Warto również zaznaczyć, zanim przejdziemy do problemów związanych z konwersją, że PC-towe Horizon jest edycją kompletną, a więc oprócz podstawowej wersji gry zawiera także dodatek The Frozen Wilds. 2 dni przed premierą w sieci pojawiły się pierwsze recenzje tytułu, które sugerowały, że nie mamy się czym martwić. Pochwały zebrała przede wszystkim bardzo wysoka jakość konwersji oraz ogrom wykonanej pracy. Wielu recenzentów jednogłośnie przyznaje, że deweloperzy włożyli w ten port całe swoje serca, aby możliwie jak najlepiej przystosować produkcję przeznaczoną pierwotnie na konsolę PlayStation 4 do współpracy z komputerami osobistymi. Mamy bowiem do czynienia z ogromnym wachlarzem opcji, jeśli chodzi o konfigurację. Kolejną ważną kwestią jest pełne wsparcie dla standardowego w przypadku PC-ów modelu sterowania, czyli klawiatury oraz myszy. Większość oceniających niezwykle ten aspekt portu chwaliła, aczkolwiek niektórzy odnotowali niewielkie problemy z płynnością oraz łatwością w operowaniu kamerą. Zaledwie dzień później, po publikacji recenzji, okazało się, że gra mimo wszystko boryka się z problemami technicznymi, w szczególności dotyczącymi optymalizacji. Błędy są na tyle uciążliwe, iż deweloperzy ze studia Guerrilla Games zdecydowali się je zaadresować w nowej wiadomości na forum gry na Steamie. Okazuje się, że to najprawdopodobniej nie wystarczyło, bowiem twórcy postanowili zamieścić na wspomnianej platformie osobne oświadczenie i ponownie zapewnić, że naprawienie PC-owej wersji tytułu jest dla nich największym priorytetem. Chociaż jest to jedynie oświadczenie, powinniśmy być spokojni. Na oficjalnej stronie studia pojawiła się nawet osobna sekcja, gdzie gracze mogą zgłaszać wszelkie problemy techniczne związane z PC-ową wersją Horizon. Kilka dni temu gracze otrzymali wreszcie aktualizację z numerem 1.0.1, której głównym celem jest usunięcie niektórych błędów. Zaznaczono jednak, że jest to patch mniejszego kalibru, a deweloperzy pracują już nad kolejnym. Naprawił kilka przypadków, w których gracze doświadczyli błędów już przy uruchomieniu gry. W notatkach do patcha mamy jednak wzmiankę, że nie tyczy się wszystkich przypadków. Do tego doszły poprawki związane z niepoprawnym działaniem gry w rozdzielczości 4K, filtrowaniem anizotropowym czy błędami z HDR. Cóż, pozostaje teraz mieć nadzieję, że będzie tylko lepiej. Ubiegły tydzień rozpoczął się z przytupem. Mieliśmy bowiem okazję obejrzeć kolejny odcinek Night City Wire, podczas którego twórcy gry Cyberpunk 2077 zdecydowali się zaprezentować każdą z trzech ścieżek, co pozwala zrozumieć, na czym dokładnie będzie polegać początek historii głównego bohatera, a raczej to, jak na nasz wybór zareaguje gra. Przy okazji wspomniano również o tym, w jaki sposób ścieżki życia wpłyną na samą rozgrywkę. Dla przykładu, w trakcie zabawy nasza postać może otrzymać osobne dostępne wyłącznie dla konkretnej ścieżki linie dialogowe.
Na materiale z Night City Wire mogliśmy zobaczyć, że wybór ścieżki Street Kid sprawi, że V będzie bez problemu posługiwać się lokalnym slangiem i orientować się, jakie są zwyczaje miejscowych gangów, co może w wielu przypadkach ułatwić lub też utrudnić rozgrywkę. Następnie zaprezentowano osobny fragment rozgrywki poświęcony narzędziom destrukcji, czyli prościej rzecz ujmując uzbrojeniu. Zobaczyliśmy sporo broni, począwszy od najzwyklejszych strzelb, a skończywszy na karabinach. To jednak nie wszystko, bowiem twórcy zaprezentowali również broń białą. W tym przypadku zobaczyliśmy w akcji Mantis Blade, czyli składane ostrza, oraz broń cybernetyczną. Dowiedzieliśmy się również, że bronie będzie można modyfikować. Modyfikacje te występują pod postacią zwykłego sprzętu oraz oprogramowania. Pierwsza grupa obejmuje takie części jak celowniki czy tłumiki, druga zaś wpływa bezpośrednio na statystyki danej broni. Wniosek jest jeden. Opcji będzie naprawdę mnóstwo. Po pokazie w sieci pojawiło się kilka interesujących nowinek. Dowiedzieliśmy się, że deweloperzy nie są jeszcze w 100% zadowoleni z systemu walki, a walka wręcz była też jednym z najczęściej krytykowanych przez dziennikarzy mających okazję zagrać w grę aspektów. Nieco później kolejny przedstawiciel polskiego studia zapewnił, że Cyberpunk zaoferuje głębsze doznania RPG niż zrobił to Wiedźmin 3. Deweloper zaznaczył, iż najważniejszym elementem będzie możliwość wyboru oraz dostosowania ekwipunku do swojego stylu gry, czy też podejmowanie decyzji związanych z rozwojem postaci i wyborów podczas przeprowadzanych z postaciami niezależnymi rozmów. Krótko mówiąc, sporo graczy wciąż myśli, że Cyberpunk to głównie strzelanka, więc twórcy po raz kolejny zaznaczają, to przede wszystkim RPG. Sucker Punch przygotowało dla nas niespodziankę. Gra Ghost of Tsushima doczeka się darmowego trybu sieciowej kooperacji pod tytułem Legends. Premierę trybu wyznaczono na jesień bieżącego roku, aczkolwiek dokładnej daty jeszcze nie znamy. Wiemy natomiast, że Ghost of Tsushima Legends przeniesie graczy po raz kolejny na wyspę Tsushima, jednak zapewni zupełnie nową przygodę z nowymi lokacjami, które tworzono inspirując się japońską mitologią. Twórcy ostrzegali, fantastycznych, nadnaturalnych elementów na pewno nie zabraknie. Łącznie otrzymamy trzy rodzaje rozgrywki. Pierwszym będą misje fabularne, które będą wymagały współpracy pomiędzy dwoma graczami. Drugi rodzaj w większości może przypominać tryb Hordy z Gears of War, polega bowiem na przetrwaniu kolejnych fal wrogów. Co ciekawe, pojawią się zupełnie nowi przeciwnicy o nazwie Ori, posiadający nadnaturalne zdolności. Trzecim trybem jest Raid, gdzie gracze przeniosą się do zupełnie nowej krainy, aby zawalczyć z przerażającym monstrum. Do dyspozycji dostaniemy cztery klasy postaci: samuraja, łowcę, ronina oraz skrytobójcę, z czego każda ma otrzymać inne zestawy umiejętności. Więcej szczegółów mamy poznać już niedługo. Jakiś czas temu gracze Red Dead Online doczekali się nowej aktualizacji The Naturalist, która dodała do gry m.in. profesję przyrodnika, trzecią przepustkę bandyty, 7 rodzajów legendarnych zwierząt, dwie nowe bronie oraz zaawansowany model aparatu. Okazuje się jednak, że oprócz całej masy nowości aktualizacja wprowadziła również całkiem interesujące błędy. Zaczęło się od koni, które zachowują się dziwnie i sprawiają wrażenie głupszych. Zdaniem niektórych twórcy celowo zepsuli konie, aby wprowadzić za jakiś czas do gry przedmioty, które miałyby zaradzić ich dziwnym zachowaniom.
zmuszając graczy albo do typowego grindu, albo do wydania prawdziwych pieniędzy na szybsze pozbycie się problemów. Konie to tylko jeden problem, ponieważ kolejni gracze donoszą o następnych problemach, takich jak zwykłe problemy ze stabilnością połączenia sieciowego. Jest również kilka znacznie dziwniejszych kwestii, jak chociażby magicznie znikające postacie, tańczące zwłoki, deszcz aligatorów, latające wozy oraz konie na drzewach. Poświęcone grze forum na Reddicie oraz Twitter są wręcz przepełnione narzekaniami i ujęciami z rozgrywki prezentującymi coraz to bardziej komiczne sytuacje. Okazuje się jednak, że to nie wszystko. Użytkownicy spotykają w Red Dead Online tajemniczego, łysego mężczyznę będącego postacią niezależną, która z jakiegoś powodu jest identyfikowana przez system jako zwykły gracz. Niektórzy żartobliwie stwierdzają, że grają w Red Dead Herobrine, inni spekulują, że powodem tych wszystkich błędów jest ktoś, kto zhakował samo Rockstar Games, a jeszcze inni myślą, że to po prostu jest dowodem nieudolności twórców w kwestii naprawiania i dbania o jakość swoich gier. Na oficjalnej stronie supportu pojawiło się już oświadczenie twórców w sprawie błędów. Deweloperzy zaznaczyli, że zdają sobie sprawę z tego, co obecnie się dzieje w grze i pracują nad poprawkami, które pozwolą rozwiązać te wszystkie kwestie. Jak zapewne wiecie, Halo Infinite nie zadebiutuje na premierę Xboxa Series X, a miłośnicy legendarnego cyklu, którzy z lekkim zdenerwowaniem niecierpliwie czekają na debiut najnowszej części, muszą uzbroić się w cierpliwość. Deweloperzy ze studia 343 Industries poinformowali za pośrednictwem swojego Twittera o decyzji opóźnienia gry, która ostatecznie ma pojawić się na rynku dopiero w 2021 roku. Potwierdziły się ostatnie przypuszczenia wielu graczy. Pandemia koronawirusa znacząco utrudniła pracę zespołowi. Ten obiecał jednak, że kiedy już Halo Infinite trafi w nasze ręce, to spełni nasze oczekiwania całkowicie. Biorąc pod uwagę ostatnie kontrowersje, jest to nie lada zadanie. Przypomnę jeszcze, że tytuł zadebiutuje na PC-tach oraz na konsolach Xbox One i Xbox Series X. Są jednak jeszcze dobre wieści od Microsoftu, ponieważ redaktor naczelny serwisu Xbox Wire potwierdził w oficjalnym oświadczeniu w imieniu całego Microsoftu, że konsola nowej generacji zadebiutuje na rynku w listopadzie bieżącego roku. Oczywiście przedstawiciel postanowił wykorzystać tak świetną okazję do przypomnienia o najważniejszych cechach technologicznych sprzętu oraz wszelkiego rodzaju zaletach ekosystemu, jak chociażby Xbox Game Pass. To jednak nie wszystko. Dowiedzieliśmy się, że do końca 2020 roku łącznie ma ukazać się 50 nowych gier, w które zagramy właśnie na nowym Xboxie. Za przykład podano tutaj Assassin's Creed Valhalla czy Watch Dogs Legion i przy okazji podkreślono, że część z premier będzie od pierwszego dnia dostępna w ofercie usługi Xbox Game Pass. Do tego dojdzie ponad 40 popularnych tytułów, które będą mogły pochwalić się oznaką Optimized for Xbox Series X i wykorzystają pełny potencjał urządzenia. No i warto pamiętać, że największa konkurencja Microsoftu, czyli firma Sony, najprawdopodobniej będzie chciała pójść w ślady amerykańskiego koncernu. Tym samym potwierdzenie miesiąca premiery jest niejako potwierdzeniem, kiedy na rynku pojawi się również PlayStation 5. Kilka dni temu deweloperzy ze studia Naughty Dog udostępnili nową aktualizację do gry The Last of Us Part 2, która dodała kolejny poziom trudności o nazwie Grounded. Stworzono go z myślą o największych śmiałkach chcących przetestować swoje umiejętności.
W tym trybie przeciwnicy są jeszcze bardziej niebezpieczni, a zapasy amunicji, ulepszeń oraz surowców, które znajdziemy na mapie, będą znacznie skromniejsze. Tryb usunie również niektóre funkcje, jak chociażby możliwość nasłuchiwania czy elementy interfejsu ułatwiające grę. Dodatkowo twórcy zdecydowali się wprowadzić opcję Permadeath. Chodzi oczywiście o ostateczną śmierć naszej postaci, po której musimy rozpocząć grę od samego początku lub konkretnego aktu czy rozdziału. Opcję możemy aktywować w każdym poziomie trudności, nie tylko w Grounded. Ponadto patch zaoferował dodatkowe tryby graficzne, znalazł się tryb cel shadingu, kilka pomniejszych zmian w rozgrywce oraz dodatkowe opcje w menu sterowania czy menu graficznym. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Tym sposobem bardzo wspieracie nasz kanał. Ze swojej strony chciałbym podziękować Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!